Siema, nie, ja jestem Kols i w tym odcinku chciałbym wam zaprezentować tekstur paka DNKa. Dokładnie. Weźmy już sobie na normalność. To mi się coś świeci, nie chcę tego. 2 minuty coś trwa. Dobra. Pierwszą rzeczą, która jest przydatna na PvP, jeżeli ktoś was z miecza weźmie ogniem, to pewnie się palicie i nic nie widzicie na tamtych. Na tamtym teksturpaku pewnie nic nie będziecie widzieć, bo opalenizna leci w górę i nie możecie się klepać. Denku wymyślił coś takiego, że lawa jest o wiele, o wiele niższa i widać teraz wszystko, widzimy i możemy się poklepać. Drugą rzeczą jest coś takiego, że jeżeli nie mamy ulepszonego miecza, to nic nie widać. A jeżeli mamy ulepszony miecz, lecą gwiazdeczki. No. I trzecią, ostatnią rzeczą jest coś takiego. Potiony. Zobacz. Mamy na przykład miksturę leczenia. Jak użyję to, to zobaczcie, jakie fajne bąbelki lecą. Znaczy bąbelki właśnie nie, tylko plusiki jak są w karetce. Czy to w szpitalu. A z szybkością to lecą takie o ślimaczki. I to jest bardzo fajne. I z klepaniem też tak jest. Dobrze, a to będzie na tyle w tym odcinku. I co najgorsze, znaczy co najgorsze, no nie wiem czy co najgorsze, ale zobaczcie jeszcze, jaki fajny jest. Zobaczcie, jaki fajny jest ulepszony miecz. Taki sobie, albo na przykład zbroja i te inne. Jakie są ulepszenia. Fajne, bardzo fajne, mi się podobają. A co najgorsze jest to, że no niestety, ale jest tekstur pack taki, no już zwykły, nie ma Faithfula. Niestety. No ale dobra, jakoś tam przeżyjemy. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że wam się spodobał filmiczek. Na razie.